Przygotowujemy się do meczu e, niedzielnego, który zagramy z Twardymi Piernikami z Torunia. E, ten okres przygotowawczy był trochę dłuższy, bo, bo e, w związku z przygotowaniami reprezentacji Polski U dwadzieścia, gdzie pojechali trzej nasi zawodnicy, nie graliśmy meczu z Anwilem Włocławek. E, podzieliliśmy ten okres na dwa mikrocykle. E, intensywna praca w zeszłym tygodniu, sparring z drużyną z Bydgoszczy wygrany w piątek, potem trochę odpoczynku. No i ten tydzień intensywny mikrocykl przygotowawczy bezpośrednio pod drużynę z Torunia. Na tą chwilę wszyscy są zdrowi, oczywiście poza Stefanem, który, który przeszedł obie, zabieg operacyjny, ale już pomału wraca, już truchta, już staje mocno na nogę. Myślę, że to jest kwestia tygodnia, e, półtora maksymalnie, kiedy wróci do, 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 do normalnego treningu i potem wiadomo, będzie łapał formę. Pozostali gracze są zdrowi. E, myślę, że tą pracą, którą wykonujemy w tym tygodniu, pokazujemy, że jesteśmy gotowi na to, żeby się bić e, bardzo mocno z drużyną z Torunia. Jak zawsze zwycięstwa obiecać nie możemy, bo, bo to jest sport, natomiast wiem, że gracze są mocno zdeterminowani i, i, i bardzo dobrze pracują i myślę, że postawimy bardzo trudne warunki e, drużynie z Torunia i zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby ten mecz pierwszy u siebie na hali wygrać. Takie jest założenie, taki jest cel. E, Z dużą pokorą, ale z wiarą przystępujemy do, przystąpimy do tego meczu. Myślę, że jak zawsze nieodzowne wsparcie kibiców będzie nam potrzebne. Zapraszamy na trybuny w meczu, na mecz niedzielny z drużyną z Torunia. Myślę, że drużyna pokazuje charakter, mimo że może brakuje tych upragnionych zwycięstw, wszystkim nam ich brakuje, ale, ale myślę, że nie brakuje charakteru i walki i, i tym spróbujemy po raz kolejny przechylić szalę na zwycięstwo na swoją stronę, a, a, a myślę, że bez kibiców będzie to bardzo trudne. Także zapraszamy serdecznie na halę w niedzielę i, e, i walczymy o, o pierwsze zwycięstwo u siebie na hali. Dziękuję.
Już w najbliższą niedzielę zagramy z drużyną z Torunia po dwutygodniowej przerwie. Mieliśmy czas, żeby wypocząć, mieliśmy czas, żeby dobrze przepracować ten okres. E, oczywiście teraz zostało ostatnie dni, żeby prosto pod Toruń się przygotować. E, myślę, że możemy być zadowoleni z tego okresu, bo, bo mieliśmy te właśnie ten czas, żeby poprawić nasze mankamenty. E, jest to trzeci mecz nasz domowy, jeszcze nie mamy zwycięstwa w tym sezonie i na pewno zrobimy wszystko, żeby wygrać to spotkanie przed własną publicznością.